Na wolności. Bez tabu o readaptacji. Seria podcastów Fundacji Pomost. Witamy bardzo gorąco i serdecznie z tej strony Fundacja Pomost. Meldujemy się z nowym wydaniem podcastu dla Państwa. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Sebastian. Sebastian jest podopiecznym Fundacji Pomost. Proszę bardzo, Sebastian, oddaję Tobie głos.
Witam, jestem podopiecznym Fundacji Pomost. Jestem któryś raz tutaj z kolei. Tak jak każdy człowiek miałem upadki, wzloty, no popełniałem błędy, wracam tutaj. Najważniejsze jest to, żeby się nie poddawać i wyjść na prostą. Chciałbym ułożyć swoje życie, mieć swój dom, rodzinę. No tak po to tutaj jestem właśnie. No i przede wszystkim, żeby nie mieć już konfliktu z prawem.
Co Ci, Sebastian, najwięcej problemów stwarzało w trakcie readaptacji do tej pory?
A raczej najważniejszym moim problemem to było moje uzależnienie od alkoholu. Nie robiłem tym nic, no i tak było, że płynąłem.
No i teraz tak, pobyt twój w więzieniu. Nie pytam oczywiście, ile on trwał, natomiast y, dał ci on coś pozytywnego?
Nie, w więzieniu nic pozytywnego nie zyskałem, prócz znajomości, które tam po więzieniu kontynuowałem. No ale niestety wciągło mnie to w gorsze długi i tak dalej, w interesy.
Mhm.
Także gdybym nie trafił do fundacji, no to mógłbym grube lata w więzieniu z powrotem spędzić.
No właśnie, Sebastian, co ci fundacja dała, daje, czego też oczekujesz?
No da, fundacja daje mi taką pewność siebie, że wiem, że jestem tutaj bezpieczny, że nikt mnie nie okradnie, nikt mnie nie wciągnie w jakieś lewe interesy, że no po prostu bezpieczeństwo te, że nie wiem pewne, że nie będę miał konfliktu z prawem.
Mhm. A jakbyś mógł tak porównanie w każdym bądź razie, bo o, o to też pytam naszych, naszych podopiecznych. Jak siebie widzisz wtedy w zakładzie karnym, a jak siebie widzisz teraz, po opuszczeniu zakładu karnego?
No, w zakładzie karnym byłem, tak myślę, każdy więzień, kryłem się z uczuciami, ze wszystkim. Musiałem zachowywać się wobec innych agresywnie, jak trzeba było. Musiałem chronić swoje życie, żeby niszczyć czyjeś życie. No, w Fundacji Pomost jest odwrotnie.
Mhm.
Ja mogę pomagać komuś i ktoś pomaga mi. Tutaj jest całkowicie inna odwrotność, nie? Tego w więzieniu nie miałem żadnych programów, nic. No, siedziałem tylko i nic nie robiłem. Siedziałem cały czas w zakładzie zamkniętym. No, nie miałem szans na pracę, choć starałem się i tak dalej. No nie było szans, by po wyjściu z więzienia wyjść na prostą, nie udając się tutaj do fundacji.
Mhm. A powiedz mi, jak ty się czułeś po opuszczeniu zakładu karnego?
No trudno mi się na początku było odnaleźć. Wróciłem do rodziny, do, do domu rodzinnego. Mieszkałem z mamą, z siostrami. No ale wróciłem w te samo miejsce do starych kumpli, z którymi kiedyś kradłem, piłem i tak dalej. No i powrót do picia narkotyków, różnych tam interesów, no, agresji i tak dalej, no, bicia się na ulicy.
Mhm.
Konflikty z policją, izby wytrzeźwień, znowu to samo, no i znowu kolejne sprawy sądowe, wyroki. Także no nie było, nie, nie było szans, żeby wyjść na prostą tam, gdzie mieszkałem, nie.
A jak na twoim przykładzie odbywała się, jakby to powiedzieć, kontynuacja relacji z bliskimi, ze znajomymi, może i z przyjaciółmi, jeżeli ta, takowych, takowych miałeś na, na tamten czas?
W trakcie?
Czy kontakt, jaki, jaki po prostu miałeś? Nie te relacje, taka, takie podtrzymywanie tego.
No raczej z moją matką i z moimi siostrami kontakt był, miałem odwiedziny praktycznie co tydzień, co dwa tygodnie przyjeżdżali do mnie, bo odbywałem w zakładzie karnym w Tarnowskich Górach e, część kary, część kary na Klęczkowskiej we Wrocławiu to już było trochę dalej.
Mhm.
No ogólnie jestem z Rudy Śląskiej, także to już mama nie umiała, nie miała pieniędzy na to, żeby dojechać, bo korzystała sama, korzystała z opieki i tak dalej, no więc ciężko było, żeby mama mnie tam odwiedzała, no ale mieliśmy kontakt telefoniczny, wysyłała mi paczki. No a znowu kumple z podwórka, no to olali mnie, czekali tak długo, aż wyjdę, no.
Planowałeś w trakcie odbywania kary już jakąś, jakoś swoją przyszłość, mniej więcej?
Tak, miałem plany, miałem plany wyremontować mieszkanie u matki, pomóc jej finansowo i tak dalej. No, pracowałem, pomagałem jej na początku finansowo, no ale to tak było, pierwsze trzy miesiące może jakoś byłem ogarnięty, że wchodziłem do pracy, pracowałem, pomagałem matce finansowo, no ale potem wpadłem w ciąg alkoholowy, no i zamiast pomagać matce finansowo, to po każdej wypłacie spędzałem czas z kumplami, nie?
Mhm.
No, wolne w robocie L cztery, kombinowanie takie, żeby nie stracić pracy, żeby mieć tylko kasę, no i mieć się za co napić, nie? A tak.
No to spośród tego, spośród tego, co gdzieś w głowie planowałeś, co gdzieś układałeś w głowie, bardzo się to wszystko rozjechało tak, jak, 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 jak opuściłeś zakład karny?
No tak.
Mhm.
To było całkowicie in, inna inszczość. No też było tak, że jedni mówili, że dostanę z funduszu postpenitencjarnego na wyjście jakąś większą pomoc, że tam około tysiąca złotych i tak dalej. No, dostałem sto złotych na bilety, no i tyle, tyle widziałem. Po wyjściu tylko otwarła się brama, no i czekała na mnie moja matka. No, gdy wyszłem z matką, poszłem do sklepu, kupiłem sobie izotonika wtedy, no bo matka, tak pamiętam, no bo matka nie, nie chciała, żebym pił, no i też wtedy ja też miałem postanowienie, żeby nie pić, nie.
Pamiętasz?
Pojechaliśmy do domu, zjadłem obiad, przywitałem się z siostrami, z psem.
A widzę, tak widzę, widzę i słyszę, bo ciebie akurat mam przed oczami, słuchacze nasi nie, ale tak pojawia się też ten wątek tego alkoholu.
No.
Czy to było twoje największe wyzwanie po powrocie do życia?
Z początku tak. Powiem ci, największe wyzwanie było zostawić starych kumpli, nie?
Po przyjściu do pomostu poznałem wielu, wielu, wielu fajnych ludzi.
Co było takim, takim momentem, taką chwilą albo, nie wiem, sytuacją, w której tak już definitywnie postanowiłeś koniec, zmiana i to tak najlepiej, żeby na lepsze?
Znaczy no, moja matka i moje siostry wyprowadzili się ode mnie, zostawili mnie samego. Miałem swoje dwa mieszkania. No i obydwa mieszkania poszły, straciłem je, potem przeprowadziłem się do babci. No ale tak widząc na ulicy wszystko, co się dzieje wokół mnie, spoglądałem na ludzi trzeźwych, jak chodzą, jak chodzą parami, tulą się do siebie, całują. No ja też bym chciał kiedyś takie życie, nie?
Mhm.
No tak myślałem sobie, że no, warto by było spróbować, żeby te, takie życie sobie ułożyć. Mówię, ci spokojnie idą sobie do domu, teraz sobie położą, zjedzą kolację, rano wstają do pracy, no i żyją jak normalni ludzie, no i są ubrani czysto, ja zawsze za, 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 za ten zabrudzony, zażulony tak zwanie, <laughs> no i tak mi, tak wyglądałem, nie?
Mhm. Pytanie już wielokrotnie padało tutaj, yy, pytając podopiecznych, yy, czym jest dla ciebie wolność, ale może zadam inne teraz pytanie, też dotyczące wolności.
Hmm.
Ile dla ciebie znaczy wolność?
Wolność znaczy dla mnie całe życie. No teraz jestem w takiej sytuacji, że mam swoją dzie- dziewczynę, no jesteś, jestem z nią zaręczony, mam plany na ślub i tak dalej. No, pozbawienie mnie wolności i trafienie do zakładu karnego mogłoby mi to bardzo pokrzyżować.
Mhm.
Nie wiadomo, jakby dziewczyna wy, wytrzymała to. No, tak, no, wszystko byłoby przedłużone na pewno, bo wiem, że bym się nie poddał. Wyszedłbym z więzienia, dalej bym walczył o to, żeby mieć normalne życie.
Mhm.
No ale mógłbym dużo potracić, nie?
Czy łatwo, łatwo jest dla ciebie mm, mówić o tym, że odbywałeś karę pozbawienia wolności?
Znaczy nie, ja się nikomu praktycznie nie przyznaję do tego.
Mhm.
Ciężko mi jest. Jak na przykład idę za pracą, pytać o pracę, no to nigdy nie mówię tego, nawet nie, no w C V tego na pewno nie napiszę, że byłem w zakładzie karnym, no ale też gdy pada pytanie, akurat teraz do tej nowej pracy, gdy, gdzie poszłem, <clears throat> to kierownik mnie się pyta, a jak tam z kradzieżami pan ma? No ja mówię, ale chyba nie przyszłem się tu zatrudnić jako zło-, zawodowy złodziej do pana, tylko jako pracownik, pomocnik stolarza, nie? No, kierownik tak popatrzył, on mówi, nie kradnie pan? A ja mówię, no nie kradnę, no jestem normalnym człowiekiem, tak jak pan i każdy tutaj, co pracuje chyba, nie?
Mhm.
No tak wejrzał na mnie, mówi, okej, nie? No to już było widać, że ma schorzenie do kryminalizmu. Dużo pracodawców właśnie na to patrzy, nie?
Mhm. A twoim zdaniem powinno się do tego przyznawać, do pobytu?
Znaczy to zależy od ludzi. Najpierw trzeba ich poznać według mnie i czekać na odpowiedni moment.
Mhm.
Dać, żeby poznali mnie, dać się im poznać. Wtedy ludzie nabierają wtedy do mnie takiego jakiegoś szacunku, widzą, że nie jestem taki jak tam jakimś kryminalistą czy coś, że jestem normalnym człowiekiem, zachowuję się wobec nich normalnie. No i później mogę im o tym powiedzieć. No, były takie już u mnie przypadki, że mówiłem komuś, że siedziałem w kryminale, no to nie wierzyli w to, powiedzieli, ty w kryminale, za co? Chyba żeś porwał batonika ze sklepu albo bułkę. <laughs> I się śmiali z tego, nie, nie wierzyli, że ja spędziłem dwa lata w zakładzie karnym. No, nic nie chcieli w to wierzyć. No, jest, że ja taki człowiek jak ja, który zachowuje się wobec nich normalnie, pracuje, ma swoje życie i tak dalej. No, mógł kiedyś spędzać czas w zakładzie karnym, nie?
Mhm. A o tych wszystkim, o tym całym czasie spędzonym w zakładzie karnym, dały ci coś, czy to tak, no nie wiem, wykorzystałeś go jakoś pozytywnie? Na przemyślenia, na jakoś podjęcie może pracy, żeby, żeby czymś myśli ewentualnie zabić, albo właśnie podejmowałeś jakieś wyzwanie, żeby trochę przemyśleć to i tamto.
No nie miałem. Znaczy, no, na, pod, na podjęciem pracy myślałem, no, pracowałem przed pobytem w zakładzie karnym, no i po pobycie też wiedziałem, że podejmę pracę, no i takie przemyślenia miałem na te plany, na te mieszkanie, wyremontować mat, matce potem swoje mieszkanie własne, znaczy no nie własnościowe, tylko żeby mieć swój kąt, nie wyprowadzić się od matki, ale najpierw było, żeby pomóc matce i siostrom, żeby te mieszkanie im tam zrobić. To były moje przemyślenia, no ale tam nie było zbyt dużo szans, żeby cokolwiek też myśleć, nie? No, co chwilę jakieś przerzutki, transporty, gdzieś jechałem, cały czas w stresie, w nerwach, no to człowiek cały czas zmienia, zmienia otoczenie, nie wie na jaką celę trafi, na kogo na celi trafi, no i się człowiek całe życie tam jest w strachu, nie?
Mhm. Ale tak patrząc na ciebie, to tak spoglądam na lewo i prawo, jakoś siwych włosów nie widzę, to, to całe szczęście.
No tak.
Całe szczęście siwych włosów nie ma, to...
No, na, na szczęście byłem na łyso ogolony.
Mhm, okej. No ale to mimo wszystko gdzieś by siwe włosy się pojawiły z tego nerwu i, i stresu całego, ale to też nie jest tajemnicą, że tak właśnie jest.
No tak.
Nie? Że dużo, dużo, dużo to człowieka kosztuje, bo, bo po części nawet nie wie, co się dzieje w danej sytuacji. E, tak się zastanawiam jeszcze, zostały ci jeszcze jakieś nawyki po zakładzie karnym?
No powiem ci, czasami się łapię na tym, nie?
Mhm.
Też czasami jakby to przewijam bajerę, nie? <laughs> Mówię, to zamiast zlew to bolek, no, dzban i tak wiesz.
Okej, takie, takie, <laughs> takie zamienniki, rozumiem. Natomiast
Albo jak się pytam kogoś o papierosa, no to nie mówię, te, daj, ma pan odstąpić papierosa, albo masz jednego papierosa, tylko zajedziesz szluga, nie?
mhm.
<laughs> To w pracy tak, gdzie się też łapię często. Masz zajechać szluga?
No ale też patrzę, do jakiego człowieka mówię, bo jak widzę właśnie człowieka w ta- tatuażach, to tak jakby widziałem jakiegoś ziomka z kryminału, nie? No i mówię do niego, nie masz papierosa, tylko masz, nie masz jednego, zajechać jednego szluga. <laughs> Nie, wiesz, o co, o takie nawyki jeszcze mi zostały z zakładu karnego, nie?
Powiedz mi, Sebastian, jak myślisz, jak uważasz, kim, kim trzeba być, albo jakie cechy trzeba posiadać, żeby nie wpaść w kolejny konflikt z prawem, żeby wrócić na, hmm, na legalną drogę, na normalną drogę, po prostu żeby żyć wśród innych ludzi.
Bo po prostu trzeba mieć oczy na karku, nie? I patrzeć, widzieć, co się wokół siebie dzieje, zwracać uwagę na innych ludzi. No i można wyjść na prostą, można nie mieć tych konfliktów.
Powiedz mi proszę, kiedy pierwszy raz tutaj przybyłeś do Fundacji Pomost?
W dwa tysiące siedemnastym roku.
To już trochę lat minęło.
Tak, już cztery lata od tego czasu, nie?
Mhm. Twoim zdaniem coś się zmieniło?
No według mnie bardzo dużo się zmieniło we mnie, nie? Przychodząc tutaj miałem czterdzieści siedem tysięcy długu komorniczego. No stan obecny to mi jeszcze trzy osiemset zostało. To już niedużo. No miałem też twardy, miałem charakter takiego człowieka, który był uparty, który nie dał sobie przemówić. Zawsze był taki, że on, ja byłem najmądrzejszy. No ja wszystko wiedziałem, choć ktoś mi coś gadał, to sobie mówię, a tam gada głupoty, będę słuchał go. No ja to, ja to, ja to wszystko lepiej wiem, nie? Tak, no ja to byłem taki, jak miał, jakbym cały świat miał ogarnięty wokół siebie i wiedział, co ja mam robić, a nie będzie mi ktoś mówił, co mam robić, nie?
Ja to jestem Sebastian, ja to wszystko wiem, a wy nie wiecie nic. Mhm. Czy na dzień dzisiejszy, Sebastian, jesteś z siebie dumny?
Teraz tak, jestem dumny z tego powodu, że udało mi się tutaj wrócić, no i że teraz mam całkowicie większą szansę.
Mhm. Są takie stereotypy w społeczeństwie i podejrzewam, że to nie tylko w naszym polskim, że osoba po odbytej karze to jest zła osoba, to jest osoba, której czasami nie warto pomóc, bo skoro ona tam się dostała do zakładu, to jest sobie sama sobie winna. To inaczej, Sebastian. Co dobrego powiesz o sobie słuchaczom, którzy będą nas słuchali, którzy nas teraz słuchają?
Co ja dobrego mogę powiedzieć? No, podczas pobytu w zakładzie, raczej w zakładzie karnym Fundacji Pomost, no, stałem się wolontariuszem, nauczyłem się pomagać innym ludziom. No, dużo, dużo rzeczy się we mnie zmieniło, nie? Znalazłem swój cel przede wszystkim, nie? Moim celem jest pomagać innym. No, no żeby najpierw pomagać innym, zrozumiałem to, że muszę pomóc pierwsze sobie. No bo jeżeli tego nie zrobię, no to jak ja mam, jeżeli siebie nie będę potrafił pomóc, no to jak mam pomóc innym, nie?
Jakie są twoje pierwsze myśli, jak się budzisz? Ale tak, tak, tak szczerze.
Pierwsze myśli, a, wstaję, muszę iść znowu do pracy. <laughs>
Czyli, czyli takie, te, takie przyziemne. Mhm.
No, nie, zawsze myślę tak potem, wiesz, no jak spędzę dzisiaj dzień, z kim spędzę go <clears throat> i co będę robił, nie? Ku temu bardziej idzie z rana myśl, jak siedzę sobie kawę już rano piję, palę papierosa, no tak myślę, nie? Mówię, do, teraz do pracy, czternasta trzydzieści koniec, później moja kobieta przyjedzie, pochodzę z kobietą, pospaceruję, pospędzam z nią trochę czasu, potem do fundacji, jeszcze z chłopakami pogadać, no i potem spać i znowu do pracy, nie?
Mhm.
No, no i kierunkuję też swoje myśli ku temu, żeby załatwić te mieszkanie swoje, raczej no już mam te mieszkanie do remontu przyznane, tylko jest kwestia nazbierać tych pieniędzy na remont. No ale też jest, kurde, dużo takich my przemyśleń, jak zbierać te pieniądze, jak jeszcze tu zadłużenia, tu jeszcze wyszła ta sprawa, no tu muszę adwokata spłacić, no za tą sprawę już na szczęście się zakończyła, nie?
Mhm. Sebastian, dzięki za dzisiaj. Dzięki, dzięki za rozmowę.
Dzięki.
Dziękuję za uwagę Państwu po drugiej stronie. No i jak zawsze na koniec mam nadzieję, że będziemy się słyszeć przy kolejnym wydaniu podcastu Fundacji Pomost. Ja nazywam się Mirek, jestem pracownikiem tejże fundacji. Było mi bardzo miło wraz z Sebastianem gościć u Państwa. Zatem do usłyszenia, do następnego.
Dzięki.
Na wolności. Bez tabu o readaptacji. Seria podcastów Fundacji Pomost.